Wiara. Mówi się, że to najwyższa cnota. Śmieszne. To brzmi, jakbyśmy jako gatunek wzięli największą słabość naszego mózgu, lęk, i postawili ją na piedestale. Bo czym jest wiara? To gloryfikacja urojenia, urojenia ubranego w złote szaty, oprawionego w ramy katedr i meczetów. To neuroza podniesiona do rangi moralnego obowiązku, to triumf irracjonalności nad rozumem. I co najgorsze, nazywamy to cnotą. Wierzyć oznacza zawiesić myślenie, ufać temu, czego nie widzisz, nie możesz udowodnić, co w gruncie rzeczy stoi w sprzeczności z logiką i faktami. Uwierz, a będziesz zbawiony. Oto szczytowa propozycja ludzkości. Nie zrozum, nie poznaj, nie sprawdź, lecz uwierz. Tak jakby lekarz powiedział, nie badaj rany, nie lecz jej, po prostu wierz, że jej nie ma. Przyjrzyj się językowi, wiara jako cnota, cnota. A więc największym skarbem nie jest mądrość, nie jest czułość, nie jest empatia, lecz ślepa akceptacja urojenia. Freud miał rację. Religia to powszechna nerwica natręctw, bo co innego robi neurotyk, jeśli nie odprawia swoich pustych rytuałów, by zagłuszyć lęk. Nietzsche miał rację. To nie triumf ducha, lecz moralność niewolników, słabych, którzy boją się spojrzeć światu prosto w oczy, a więc tworzą świat tam i świat tu, byle tylko usprawiedliwić własną bezsilność. Dzień dobry. A my w kolejnym tysiącleciu wciąż klepiemy paciorki, jak neurotyk swoje rytuały, przekonani, że w tym jest sens życia. Ale to nie tylko absurd, to zbrodnia wobec naszego potencjału, bo człowiek, który gloryfikuje wiarę, uczy swoje dzieci, że myślenie nie jest wartością, że lepiej wierzyć niż sprawdzać, że lepiej ufać pradawnym autorytetom niż kwestionować. W ten sposób całe cywilizacje zamieniają się w stada, które klęczą przed urojonym pasterzem. I wiecie, co jest najbardziej groteskowe? Że ta cnota wiary zawsze działa w jedną stronę. Masz wierzyć w naszego Boga, w nasze prawdy, w nasze symbole. Gdyby wiara sama w sobie była wartością, katolik szanowałby muzułmanina, a muzułmanin hinduistę. Ale nie. Oni gardzą sobą nawzajem, więc nie chodzi o samą wiarę, chodzi o posłuszeństwo wobec własnego plemienia. To nie jest cnota, to tresura i egoizm.
Człowieku rozumiejący swoje pochodzenie z plejstoceńskiej małpy, czy naprawdę nie widzisz, jak groteskowe to jest? Masz w głowie potężny organ, mózg, który potrafi rozumieć kosmos, rozbijać atom, pisać symfonię, a gloryfikujesz jego zdolności do urojeń, do potęgowania lęku. Cnotą staje się choroba. Oto homo sapiens w całej krasie. To zabawne, jak człowiek ma tendencję do wywracania wszystkiego na lewą stronę. Zdolność krytycznego myślenia to byłby skarb. Odpowiedzialność za słabszych mieszkańców Ziemi to byłaby cnota. Odwaga, empatia, uczciwość to byłyby fundamenty. A co stawiamy na piedestale? Wiarę, czczenie wewnętrznej halucynacji jako czegoś szlachetnego. Ale powiesz, wiara jest cnotą. Serio? Popatrzmy na inne cnoty, które historia wynosiła pod niebiosa. Posłuszeństwo wobec tyrana. Miliony ludzi uważały, że to zaszczyt iść za Hitlerem, za Stalinem, za kimkolwiek, kto mówił głośniej i brutalniej. Gotowość do zabijania w imię ojczyzny. To też była cnota i to wciąż zresztą jest cnota. Maszerować na front, ginąć w błocie okopów, byle tylko flaga mogła powiewać wyżej. Wyżej niż flaga przeciwnego plemienia. Oddanie wartościom w cudzysłowiu, patriotyzm, naród, krew i granica. Ileż trupów położyła ta cnota. A dziś została nam wiara. Wierzyć, oto najwyższy ideał. Wierzyć, czyli nie pytać, wierzyć, czyli nie kwestionować, wierzyć, czyli zamknąć oczy i pozwolić, by inni włożyli ci do głowy, co chcą. I dopóki nie przestaniemy gloryfikować urojenia, dopóki nie nazwiemy rzeczy po imieniu, że wiara to choroba, a nie cnota, będziemy tkwić w tym samym kręgu, będziemy wynosić na ołtarze swoje słabości i dziwić się, że świat nie potrafi być zdrowy. Nie wiem. Dwa słowa, które większość ludzi traktuje jak plamę na honorze. Bo przecież świat wymaga odpowiedzi, religia wymaga dogmatu, polityka pewności, a społeczeństwo poczucia, że ktoś wszystko kontroluje. Tymczasem właśnie nie wiem jest jedyną uczciwą odpowiedzią, jaką człowiek ma wobec kosmosu. Popatrz na historię nauki. Newton nie zdefiniował grawitacji dlatego, że wierzył, ani nawet, że wiedział. On się zdziwił, dlaczego jabłko spada. To było jego nie wiem. Darwin nie spisał tez o ewolucji, bo miał gotową wizję. On patrzył na dziobaka, żółwie, dziwne ptaki i powiedział: nie wiem, czemu tak się różnią. Einstein, jego geniusz rodził się z tego, że pytał.
Nie wiem, co się stanie, gdy przyjrzę się fotonom. Każdy z nich zaczynał od uczciwej niewiedzy, a potem z tej niewiedzy rodziła się rewolucja. A teraz porównaj to z wiarą. Wiara nie pyta, wiara mówi: już wiem. Wiem, że świat powstał w 6 dni, bo siódmy to był odpoczynek zadowolenia nad tym łez padołem. Wiem, że ktoś chodził po wodzie, wiem, że po śmierci będę żył. I koniec rozmowy. Mur, zasłona. Wiara nie prowadzi do odkrycia, tylko do powtarzania. To nie jest cnota, to jest więzienie dla umysłu. Nie ma w tym miejscu jakiejś mistyki. Chodzi o to, by zrozumieć, że potrzeba wiary to nasza wspólna plejstoceńska spuścizna oparta na lęku. Wiara to instynkt przetrwania, który jednak w XXI wieku zamienia się w instynkt samozagłady. Bo dziś, gdy człowiek zamiast zdziczałego lwa jaskiniowego słyszy huk bomb albo widzi topniejące lodowce, wiara nie daje mu żadnej obrony. Potrzeba nie wiem, które prowadzi do badania, a badanie do rozwiązań. Odwaga niewiedzy nie jest ucieczką, to nie jest rezygnacja z sensu, to najwyższa forma odpowiedzialności, przyznać, że nie wiem i podjąć trud szukania. To oznacza patrzeć światu w twarz bez urojeń, bez krzyżyka, bez amuletu, bez mantry. To oznacza widzieć cierpienie zwierzęcia i powiedzieć: nie wiem, jak je zatrzymać, ale będę szukał sposobu. To oznacza patrzeć na wojny i zamiast powtarzać frazesy o boskich planach, mówić: nie wiem, jak z tego wyjść, ale muszę próbować. Nie wiem. To jest cnotą, bo to jedyna postawa, która nie sprzedaje taniego pocieszenia. To fundament, na którym można zbudować wiedzę, współczucie, mądrość. A więc powiedzmy to jasno, wiara jest tchórzostwem, a nie wiem jest odwagą. Wiara jest snem, a nie wiem przebudzeniem. Wiara jest neurozą, a nie wiem zdrowiem. Nie wiem to tylko początek, ale nie początek pustki, początek drogi, bo z nie wiem rodzi się widzę. Widzę świat takim, jaki jest, bez filtrów, bez baśni. Z nie wiem rodzi się dotykam. Dotykam ziemi, dotykam ciała zwierzęcia, które cierpi lub się cieszy. I to jest prawdziwe. Z nie wiem rodzi się czuję. Czuję ból, współczucie, zachwyt, lęk. To są emocje. Prawdziwe, a nie obietnice nieba. Z nie wiem rodzi się poznaję. Poznaję prawa natury, prawa fizyki, tajemnice biologii. I to czyni mnie naprawdę silnym, naprawdę kompetentnym. A wreszcie z nie wiem rodzi się doświadczam, doświadczam życia. Nie tego obiecanego po śmierci, tylko tego tutaj i teraz, z całym jego ciężarem i całą jego rozkoszą. To właśnie jest realizm. Świat namacalny, świat, którego nie wolno zasłaniać urojonym bóstwem ani bajką o raju. Bo gdy pozwalasz sobie na te wszystkie bajania, na piekła i niebiosa, na Boga z jego neurotycznymi nakazami, Na Jezusa z jego moralnością niewolników, wtedy wyrzekasz się prawa do mówienia o świecie realnym. Wyrzekasz się prawa do mądrości, do nauki, do prawdziwej etyki. Bo jeśli twój fundament to wizja amoralnego proroka z pustyni, który błądził w upale i słyszał głosy w głowie, to nie masz żadnego autorytetu, by mówić o tym, co realne. Realny świat nie potrzebuje twojej wiary. Potrzebuje twojego poznania i twojej odpowiedzialności.